Następna rzecz w demontowaniu tutaj tego, tej zwrotnicy, to będzie odkręcenie tych śrub. To jest chyba siedemnastka. Jeśli się nie mylę. Tak, siedemnastka. No to też się posłużymy udarowym odkręcaniem. Nawet nasmarowane. Żeby to wyjąć, wkręcamy tutaj sobie śrubę. Wkręcając śrubę, to nam wychodzi. Tutaj jest oczywiście taka tulejka ślizgowa. Tutaj jest chyba jakiś specjalny gwint, taki drobny, ale nie wiem, czy to nie wyjmiemy sobie rękami. Zaraz zobaczymy. Zobaczę. No, owszem, ale nie bardzo. Nie. Muszę jakoś wykręcić. Oczyszczę sobie to szmatą, zobaczymy. Może będę miał lepszy chwyt. Wygląda jak nówka. Zobaczymy, czy wymiar trzyma. Się coś przyklinowało. No w porządku, nawet jest smar tutaj. Nawet nie ma jakiejś tam rdzy totalnej.
Jest nawet kanałek na, na o-ring. No co? Tutaj to ważne są te powierzchnie i ta powierzchnia. Ta powierzchnia tutaj wchodzi i to nam pozycjonuje, a tutaj po tym chodzi e, tulejka. Później zmierzymy sobie, co tu jest e, wytarte bardzo. Trochę to opadło. Wbijamy zabezpieczenie. Trzeba porządnie to odbić. Wydaje mi się, że będzie. I teraz tu problem, bo czym ja odkręcałem? Chyba, kurczę, pożyczałem sobie taką nasadkę. No to dość spora jest nasadka. Ta śruba trochę skorodowana.
Dobra, rozbieramy drugą stronę. Zorganizuję sobie tutaj tak, żeby ten most mi nie przeważał, bo tu jest chyba podparty przez ten kołek tutaj na dole. A potrzebny mi jest cały zakres tego. Jeśli dam radę dygnąć. Mamy trochę zmasakrowane, no ale tutaj jest nieuszkodzone. Trzeba by założyć nowe. Wkładamy. Tak jak w tamtym, odbijamy zabezpieczenie na tej nakrętce. Delikatnie.
Ajajajajaj. Jakiś żwawszy młotek trzeba znaleźć. Ja nie chcę współpracować. Absolutnie. No i co? Instalujemy mój cudowny, wspaniały ściągacz. Wkładamy coś do środka, żeby się ta śruba zaparła o to. Nakrętki. Może mam takie, bo mi tu kolega nie dostarczył tych nakrętek do kół. No musiałbym od siebie odkręcać. Nie wiem, czy one by się zmieścią, bo one takie poszerzane są. O, coś tu. O, skręcone. No teraz możemy przystąpić do ściągania tutaj tej O, już łatwo poszło. Dobra, tak to wygląda. Teraz odkręcimy ściągacz. Później na stole pokażę, jak wyjąć tutaj z, ze środka <clears throat> to łożysko. Dobrze. Mamy to. Tutaj jeszcze mamy do wyjęcia i dystans. Nie, i to łożysko. Później będę mówił, które jakie łożysko jest, więc nie ma strachu. Dobra, teraz zabieramy się za dolny dekielek. Trzeba go wybić. Ale tu się możemy posłużyć już wybijakiem od góry. Zobaczymy, czy to pójdzie tak. Przy odkręcaniu tej góry to nam troszkę opadnie, ale nie do końca, bo tam wewnątrz jest taki seger na takim kole zębatym, ale to zaraz to spróbuję pokazać. Poszukuję kluczy. siedemnaście chyba. Może ten wejdzie. Jest.
Ach kurde. Tylko w sposób udarowy można sobie tutaj to poradzić. Czyli klucz z młotkiem. Tylko inny młotek trzeba wziąć. Plaga młotków spadające. Dobra, ta śruba poszła. Niestety jest gorzej, bo trzeba do góry to gniać.
Dobra, trochę to opadło, było widać. O, też dość sporo smaru, ale to dobrze, bo przynajmniej na sucho nie chodziło. Ech, teraz to wyjmujemy i tutaj to powinno ściśliwie wchodzić. Wcisk to powinno być. To coś. I tutaj chyba tam to też mogłem tak rękami wyjąć. Tak nie powinno być. I też nie wiadomo jak ta strona. Tutaj jest taka, taki gwint. Wkręca się śrubę dość długą. No, z pięć sześć centymetrów. I ta śruba dotyka do wałka i dzięki temu ta część nam wychodzi. Tutaj widzę, że właśnie, że nie jest to takie kolorowe, ponieważ to powinno ściśliwie wchodzić, tak jak no, pasowanie łożyska. A tutaj wchodzi sobie tak, no niestety, ale zbyt luźno i trzeba będzie coś, coś z tym zrobić. Albo to zrobimy nowe, bo zależy jeszcze, czy ta powierzchnia nie jest wybita. Taki nadmiar zrobimy, tutaj pomierzymy, zobaczymy jak to, jak to się przedstawia w milimetrach. Można też oddać to do regeneracji, oni tam metalizację robią takim samym tworzywem jak, czy tworzywem, metalem jak to jest. I robią nową powierzchnię. Ale to już koledze dam do zadecydowania. Wydaje mi się, że to jest w porządku. To też jest, bo nie widzę żadnych rantów. Tylko to już jest wypracowane. Odkładam. Teraz tutaj mamy tą nakrętkę. Nakrętkę też trzeba Umiejętnie. I tutaj już w drugiej tej zwrotnicy widzę taką samą rzecz. Nie wiem, czy to tak powinno być, chociaż ja w moim troszeczkę inaczej to zrobiłem. A chodzi tu o to, że no jak widać, od góry to łożysko jest odkryte, a u siebie ja odwrotnie zrobiłem. Tutaj zakryłem, a na dole odkryłem, żeby ten olej, który tam chlapie na dole, żeby smarował to łożysko. A tutaj dałem pokrywkę, żeby ten smar, który tutaj smaruje sobie tą, no od góry tą zwrotnicę, żeby nie mieszał się z olejem. Tutaj jest, istnieje takie ryzyko moim zdaniem, że jeżeli blaszka jest od spodu, ja ten towot tutaj w tą przestrzeń cały czas dokładam, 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 to ten smar na pewno wypchnie tą blaszkę od spodu i wtedy towot sobie, smar umownie nazwijmy, wypchnie i połączy się z olejem. Jeżeli będzie od góry tutaj ten dekielek, no to smar nawet jeżeli będzie pod ciśnieniem, to będzie dociskał ten dekielek i nie pozwoli przeniknąć do oleju. Ale to jest tylko moje spostrzeżenie. Ja tutaj w swoim troszeczkę przerobiłem, bo tutaj nie widzę jakiegoś elementu typu kalamitka do smarowania. Ja sobie w swoim troszeczkę przerobiłem, nagwintowałem sobie w takiej części, która jest tam i mogę sobie w każdej chwili dosmarować tutaj tą tulejkę, ponieważ ta tulejka musi pracować w smarze, to jest o ten element. I ja sobie, już chyba kiedyś mówiłem, tutaj jest śrubka i tam dalej sobie przerobiłem na gwint i jest kalamitka do smarowania. Tutaj zabiorę się teraz za wybicie tego zabezpieczenia, uwolnienie tej nakrętki, nie wiem jak to fachowo nazwać. I tutaj trzeba y, troszkę zwracać uwagę, jak to robimy, ponieważ można sobie uszkodzić zarówno wałek i nakrętkę. No ja zawsze się staram, żeby to nie popsuć, ale różnie bywa.
Chyba się udało. Oczywiście mówią, że to są nakrętki jednorazowe, ale przy dokręcaniu tej nakrętki, jeżeli nam miejsce zabezpieczenia wyjdzie gdzie indziej, no to możemy sobie to zabezpieczyć i w niczym to nie przeszkadza, moim zdaniem, że nie ma sensu wymieniać, no, chyba że jest uszkodzone, prawda? Gwint, czy, czy ta powierzchnia jakoś tam nie da się odkręcić. Zaraz jak będziemy odkręcać. Niestety nie mam klucza. Muszę pożyczać sobie czterdzieści sześć i muszę odkręcać to jak zwierzę, ale myślę, że nie narobimy jakichś dużych szkód. Trzeba by tutaj, aby jeszcze zabezpieczyć, żeby to koło się nie obracało. Wkładam sobie na dole stryp, kawałek płaskownika, żeby mi unieruchomił to. No to lekko idzie. Jeżeli gwinty są ok, to no i uszkodzenie, jakie wykonałem, to taka lekka zadra na tej nakrętce, ale to można sobie przeszlifować i ona jakoś tam nie będzie, no coś takiego popsułem, o, moja wina, ale można mi wybaczyć, przynajmniej na chwilę. Niestety przy rozbieraniu tego przedniego napędu czy czegokolwiek w ciągniku, skrzyni, silnika, to jesteśmy narażeni na upapranie się w tym oleju, a te jednorazowe rękawiczki już mnie denerwują, bo one za każdym razem się rwą. Tak sobie obiecuję, że kiedyś sobie kupię te lepsze, takie czarne. One są grubsze.
I nie powinny tak pękać. Eee, teraz co? Eee, teraz można by było troszkę ten wałek wybić, ale nie za dużo. Bo przy tamtej stronie trochę popełniłem błąd, bo to dość dawno w swoim robiłem i nie pamiętałem, jak to idzie, ale wielka szkoda się nie zrobiła.